Hej, witajcie w poniedziałek. Jak się macie po świętach? Mam nadzieję, że odpoczęłyście i że nie bolą Was za bardzo brzuchy z przejedzenia. Zapraszam Was dzisiaj na podsumowanie i to jest jedno z trzech podsumowań, które zobaczycie w tym tygodniu na moim kanale. Planuję, żeby były trzy podsumowania, czyli podsumowanie podkładów, czyli to, które widzicie teraz, podsumowanie pielęgnacyjne oraz podsumowanie makijażowe. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. To jest pierwszy film, jaki nagrywam i mam nadzieję, że wszystko poszło zgodnie z moim planem. Tak więc zapraszam Was na podsumowanie podkładów. Ja ostatni test podkładu robiłam w zasadzie w październiku na moim kanale, bo jednak niestety moja skóra, mam wrażenie, że trochę się nie nadaje za bardzo do testowania. Ja oczywiście maluję się do filmów, ale na powiedzmy dużych zbliżeniach no widać, że jednak na mojej skórze te podkłady nie wyglądają zbyt dobrze i to nie byłoby fair po prostu jakby w stosunku do podkładu testować ten podkład, wiecie, pokazywać Wam, jak on wygląda, więc wyłapuję te dni, kiedy moja skóra naprawdę jest w porządku, w sensie wiecie, nawet jak nie jest w porządku, to nie biorę inaczej. Jeżeli w ciągu dnia się okazuje, że jednak nie jest w porządku, no to zazwyczaj po prostu danego dnia nie biorę do przebitek. Natomiast czasami jest tak, że po prostu rano się budzę, wszystko wygląda, że jest ok, nałożę podkład i potem właśnie się w ciągu dnia okazuje, że no jednak nie do końca. Tak więc ja nagrywam te przebitki w dniach, kiedy mogę, ale żeby nagrać test podkładu, no to niestety jeszcze chwilkę musimy poczekać. Mimo wszystko w tym roku, czyli w 2021 udało mi się przetestować chyba 14 podkładów, tak więc nie będę Wam dzisiaj omawiać wszystkich, jest cała playlista tych podkładów, więc możecie zobaczyć generalnie na moim kanale już tych podkładów jest, testów tych podkładów jest bardzo dużo. Natomiast dzisiaj skupimy się na 5 najgorszych podkładach oraz 5 najlepszych podkładach. Zaczynamy od najgorszej piątki. Tutaj nie będzie uszeregowania od 10 do pierwszego miejsca, dlatego że te najgorsze są po prostu najgorsze, te najlepsze są po prostu najlepsze i będę Wam mówić mniej więcej, jak one się u mnie sprawdzały, ale oczywiście wszystkie macie je wypisane na dole i też macie podlinkowane testy, żebyście mogły dokładnie zobaczyć, jak dany podkład się spisywał właśnie na mojej skórze z różnymi pudrami w różnych kombinacjach i tak dalej. No i jeśli chodzi o te 5 najgorszych podkładów, to w zasadzie już tylko jeden mi został tak namacalnie, natomiast wszystkie pozostałe już puściłam dalej w świat, no bo trochę szkoda, żeby one, wiecie, leżały w szufladzie, zajmowały miejsce. Przynajmniej też część kasy mogę odzyskać, bo w zasadzie poza jednym podkładem to wszystkie podkłady kupiłam po prostu kupuję z reguły za własne pieniądze, bo jednak firmy do testów za bardzo nie chcą podkładów wysyłać. Ja czasami wysyłam, jak gdzieś interesuje mnie jakiś konkretny podkład, to zdarza mi się napisać do firmy, ale zazwyczaj w zasadzie w 100% <laughs> dostawałam odpowiedź negatywną, więc po prostu no, musiałam kupić podkład powiedzmy sama. Raz mi się zdarzyło, że udało mi się po prostu podkład uzyskać w ramach współpracy i to była współpraca z Sephorą i wtedy testowałam w ogóle całą markę Rare Beauty, bo to się akurat zbiegło tak w czasie, że Rare Beauty weszło do Sephory. No i to jest właśnie jeden z tych 5 najgorszych podkładów, jakie testowałam w tym roku. To nie jest zły podkład, nie zrozumcie mnie źle. Natomiast jest to podkład, który kompletnie na mojej tłustej skórze się po prostu nie sprawdzał. Miał taką minimalną tendencję do ciastkowania się i tego nie zauważyłam tak bardzo jak na przykład w innym podkładzie, o którym też tutaj będzie.
Ale no mimo wszystko już to było takie, wiecie, na pograniczu, takie ryzykowne w moim odczuciu. I jak na podkład, no który nie jest najtańszy, bo to jest podkład, który możemy kupić w Sephorze, więc no swoje kosztuje, on kosztuje coś koło 150 zł. No to po prostu chciałabym, żeby podkład troszeczkę lepiej leżał. Jeżeli wasza skóra nie jest aż tak bardzo mocno przetłuszczającą się skórą jak moja, to jest duża szansa, że ten podkład by Wam się spodobał. Dlatego, że on ogólnie na mojej skórze, jakby powiedzmy na policzkach, czyli tam, gdzie nie przytłuszczam się za bardzo, bo ja najbardziej przytłuszczam się tutaj przy nosie oraz na brodzie, no to on wyglądał ok, na czole też wyglądał w porządku, jakby to nie był zły podkład, natomiast no po prostu jak na podkład, który kosztuje 160 zł, na mojej tłustej skórze po prostu się nie sprawdzał. On się za szybko wyświecał i to była w zasadzie moja chyba jedyna taka uwaga, jeśli chodzi o te podkłady. Natomiast takim podkładem, który był po prostu totalnie koszmarny, był podkład Tarte Face Tape. Ja na szczęście kupiłam go na stronie Tarte, kiedy oni mieli taką dosyć dużą promocję, gdzie można było skompletować swoją kosmetyczkę i ten podkład po prostu wychodził o wiele taniej, no bo on w regularnej cenie u nas w Sephorze kosztuje chyba 185 zł, czy jakoś tak, więc no jakbym go kupiła za pełną cenę, to bym chyba gryzła ścianę. Ale na szczęście nie wydałam na niego aż tyle, no i generalnie puściłam go dalej w świat. W każdym razie podkład po prostu na mojej skórze wyglądał fatalnie. Nieważne z jakim pudrem, nieważne z jakim filtrem, nieważne z jaką pielęgnacją, po prostu nieważne cokolwiek. On na mojej skórze wyglądał koszmarnie. Robiło się ciastko, schodził z nosa, robiło się, wiecie, takie kuleczki małe, takie, wiecie, jakbym miała wielkie pory. No generalnie wyglądał jak zważony. I to jest podkład, który właśnie, jak pamiętam, jak czytałam recenzję w ogóle tego podkładu, to właśnie były dwa obozy. Albo osoby go nienawidziły i właśnie robił im ciastko i wyglądał fatalnie, albo uwielbiały i ten podkład wyglądał u nich rzeźko, lekko, świeżo, cudownie jak druga skóra. Więc u mnie niestety, ja znalazłam się w tej grupie właśnie hejterów <laughs> i po prostu ten podkład, no nijak nie byłam w stanie sprawić, żeby on wyglądał na mojej skórze dobrze. Czy to z bazą, czy bez bazy, z mocnym pudrem, ze słabym pudrem. Naprawdę po prostu nie było takiej kombinacji, przy której on by wyglądał dobrze. A z reguły jest tak, że jednak jakoś tam się coś uda ograć, tak? Ja próbuję te podkłady na różne sposoby i z reguły widać, że na przykład z tym troszkę lepiej, z tym troszkę gorzej, a tu po prostu ten podkład wyglądał, no generalnie do bani. Kolejny też również wysokopółkowy podkład, bo również dostępny w Sephorze, to jest podkład Milk Makeup. I ja ten podkład kupiłam, dlatego że to miał być podkład, który się w ogóle nazywał Transformat, czyli podkład, który ma mieć wykończenie matowe, więc zakładam, że ogólnie będzie tak ładnie matowo na mojej skórze wyglądał. I pewnie gdyby on nie miał w ogóle tej nazwy, gdyby on się tak, wiecie, nie nazywał Transformat i gdyby nie było tej nazwy mat w nazwie, tak, słowa mat w nazwie, to pewnie bym się aż tak bardzo nie czepiała. Ale ten podkład też, no znowu Sephora, więc kosztuje ponad stówę, tak? Nie pamiętam, ile on kosztuje, ale nawet sprawdziłam i słuchajcie, on kosztuje w regularnej cenie 189 zł.
Jest w tej chwili w ogóle w promocjach, można go dorwać nawet za 112, za 90 widziałam, czyli gdzieś tak przy cenach 40-50%. W ogóle sporo rzeczy z Milk Makeup jest. Tak więc jeżeli Was on zaciekawi, no to linki macie ogólnie na dole do tych wszystkich podkładów. Natomiast w moim przypadku znowu nie sprawdził się, bo nie trzymał tego matu. Jeżeli ja mam mieć coś, co jest blurujące, matujące i tak dalej, no to ja bym trochę tego oczekiwała od podkładu, który kosztuje prawie 200. Nie wiem, takie mam szalone założenie, że jednak jeżeli ktoś coś tak pisze, no to tak bym chciała, żeby to było spełnione. I znowu, gdyby nie było to napisane, to pewnie bym się aż tak bardzo nie czepiała i pewnie ten podkład nie trafiłby do najgorszej piątki. No ale ogólnie jest to podkład, który po prostu nie utrzymywał matu, wyglądał niezbyt ładnie. Moim zdaniem też w ogóle wyglądał ciężko na mojej skórze. On miał być takim lekkim właśnie podkładem, takim wiecie, właśnie blurującym. A miałam wrażenie, że on na mojej skórze wyglądał bardzo ciężko, wyglądał trochę jak tynk. Ja już generalnie w tym roku, bo i też przez kondycję mojej skóry i ogólnie po prostu zdecydowanie mniej nakładam podkładów niż kiedyś. Kiedyś, kilka lat temu, powiedzmy ze 3 lata temu, kiedy testowałam podkłady, to naprawdę ta warstwa tego podkładu na mojej skórze potrafiła być taka konkretna. W tej chwili, no zdecydowanie mniej tych podkładów, jakby mniej tego podkładu na twarz nakładam, więc też w przypadku akurat podkładu z Milk Makeup też tego jakby nie miałam takiej tapety na twarzy, a mimo wszystko ten podkład wyglądał jednak tak ciężko, jakoś tak brzydko, no i powiem Wam, że ogólnie bardzo mi się to nie podobało. Ja wtedy pamiętam, robiłam cały taki duży test. Był podkład Milk, był puder Milk oraz korektor Milk i wydałam na to chyba tam ze 400 wtedy pamiętam. I generalnie to była jedna wielka porażka, więc chociaż na przykład są produkty Milk, które bardzo lubię i o tym też dowiecie się w podsumowaniu rocznym makijażowym, no to niestety akurat jeśli chodzi właśnie o podkład, to podkład jest moim zdaniem jednym z gorszych podkładów, jakie testowałam. Następne dwa podkłady, które zamykają tą naszą niechlubną piątkę, to są podkłady troszkę tańsze. Jeden z nich to jest nadal jeszcze podkład dostępny w Sephorze, jest to podkład Sephora Collection, czyli Best Skin Ever. On w regularnej cenie, słuchajcie, kosztuje 79 zł. Musiałam spojrzeć, bo nie pamiętam po prostu wszystkich cen. Kosztuje 79 zł, natomiast Sephora często miewa jakieś tam promocje różne, wiecie, 2 plus 1 albo 3 za 2, co w zasadzie wychodzi 2 plus 1, generalnie mniej więcej w tym zakresie. Natomiast powiem Wam, że ten podkład po prostu okazał się podkładem takim mech, takim przeciętnym. W zasadzie jakby spojrzeć na te wszystkie 5 podkładów i jeszcze jeden podkład, to zaraz, bo wyprzedzam trochę myśl. Więc podkład Sephory, on nie był znowu taki najgorszy, bo najgorszy to był ten Tarte Face Tape, który po prostu wyglądał na mojej skórze fatalnie. Rare Beauty i Milk, one były takie właśnie bardziej, nie spełniały jakby swoich, jakby moich założeń, może w ten sposób. No i jeśli chodzi akurat o Sephorę i teraz ostatni też ten jeden z najtańszych podkładów, jedyny, który mi się został, to jest podkład NAM i on się nazywa Smart Flawless Foundation. Ma być to podkład właśnie który można budować i ma naturalne, matowe wykończenie. To jest, tak jak mówię, jedyny, który mi został w ogóle z tych wszystkich, bo tamty już puściłam dalej w świat. No i podkład NAM akurat też jest stosunkowo tani, no bo on jest chyba w ogóle najtańszy z nich wszystkich i kosztuje około 40 chyba złotych, czy jakoś tak. No i w zasadzie poza właśnie, tak jak zaczęłam mówić i trochę tak wyprzedzam w ogóle swoje myśli, poza podkładem Tarte te pozostałe podkłady, one nie były jakby złe same w sobie. One na mojej skórze wyglądały dobrze, nie ciastkowały się tak jak właśnie Tarte, który wyglądał fatalnie. Jedyny ich bardzo duży minus to był taki, że one po prostu bardzo szybko się wyświecały. Jeśli chodzi o podkład NAM, to to jest taki podkład, który się najszybciej wyświecał. Ja już po 3 godzinach się błyszczę, jeśli chodzi o ten podkład, więc jeżeli macie przetłuszczającą się skórę, to raczej ten się nie sprawdzi. Podkład Sephory, o którym zaczęłam mówić, no on może wytrzymywał trochę dłużej, ale ja nadal miałam wrażenie tak na koniec dnia, że po prostu on no nie wygląda za ładnie, jakoś tak wygląda na taki zmęczony, zużyty ten podkład, taki, wiecie, po prostu zjechany po całym dniu, chociaż miałam wrażenie, że akurat na przebitkach i tak jak mówiłam Wam w podsumowaniu właśnie tego testu, to <clears throat> aż się zachłysnęłam powietrzem, to że on nie wyglądał źle, ale ja patrząc na siebie w lusterku miałam wrażenie, że wyglądam po prostu fatalnie. Więc podsumowując te 5 najgorszych podkładów, to one nie są najgorsze pod tytułem, że w ogóle omijać z daleka, może poza Tarte Face Tape. Natomiast te pozostałe 4 są podkładami, które omijać z daleka, jeżeli macie skórę, która produkuje dużo sebum. Jeżeli macie skórę, która się przytłuszcza, bo one raczej nie dadzą rady. NAM to już w ogóle nie da rady. Te pozostałe, no generalnie też bym Wam po prostu ich nie polecała. Natomiast teraz ta chlubna piątka, czyli 5 podkładów najlepszych i w sumie nie zwróciłam uwagi, ale jakby się tak przyjrzeć trzem podkładom z nim, to mają dużą cechę wspólną. Natomiast zacznę od takiego podkładu, który mnie totalnie zaskoczył i który swego czasu używałam dosyć często, bo po prostu jest łatwy, szybki w obsłudze i to nie do końca nawet jest podkład, tylko to jest krem BB i mówię tutaj o Misshy Perfect Cover. Ja mam ją w kolorze 21. Jakież było moje zdziwienie, słuchajcie, jak zrobiłam test i on się ten krem się naprawdę całkiem fajnie utrzymywał. To zużycie, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale ono jest takie zacne, jak na mnie, jak na ilość podkładów, którą testuję, bo swego czasu po prostu używałam tego kremu dosyć często, bo jest po prostu, wiecie, łatwy, szybki w nałożeniu. Można bardzo w szybki sposób wyrównać koloryt skóry, po prostu, wiecie, jak wyciskam go na dłonie i rozsmarowuję, no może nie jak krem, bo on nie jest taki gładki i śliski jak krem, jednak trzeba się trochę napracować, ale mimo wszystko, no, daje radę dosyć szybko i skóra naprawdę bardzo, bardzo ładnie wygląda.
I to jest krem jeszcze, który dodatkowo ma w sobie filtr bodajże 42, o właśnie, zapomniałam, 42, więc też jest to zawsze dodatkowa ochrona. Wiadomo, że nie jesteśmy w stanie nałożyć tego tak dużo na skórę, żeby faktycznie uzyskać tą ochronę 42, no ale zawsze można podbić ochronę, którą mamy już na sobie nałożoną. Kolejny podkład, no to jak w tej niechlubnej piątce był jeden podkład Tarte, tak powiem Wam, że w tej chlubnej piątce jest drugi podkład Tarte. I w ogóle się nie spodziewałam, że ten podkład się okaże taki fajny i to jest tak zwany Foundcealer. Czyli jest to Multitasking Foundation, jest to podkład, który ma w sobie również mieć korektor. Bardzo podoba mi się opakowanie, możecie zobaczyć, że tu mamy próżniową pompkę, zresztą tamten Tarte, ten poprzedni też miał próżniową pompkę, ale tu przy okazji też widzimy, jakie jest jego zużycie. No i otwieramy go po prostu pyk, w ten sposób. Tak więc naprawdę bardzo fajna, bardzo fajna sprawa, no i też widać, ile nam zostało. No troszkę go zużyłam, nie powiedziałabym, że jakoś może szczególnie dużo, ale mimo wszystko zużycie w nim jest i to jest taki podkład właśnie, który fajnie na mojej skórze się sprawdza, ładnie wygląda, naturalnie. Ja mam tutaj kolorek 8B, czyli Porcelain Beige. Podkład bardzo fajny, bardzo dobrze się sprawdza na mojej skórze. Nie jest to podkład taki, wiecie, foolproof, że mogę go nałożyć i w ogóle zapomnieć. To będą trzy za chwilę takie podkłady właśnie w podobnej jakby grupie. Natomiast to jest podkład, który naprawdę całkiem spoko się sprawdza, który mogę nałożyć, no tak może z pół dnia, coś mi w nosie zaczęło drapać, no tak powiedzmy z pół dnia jestem w stanie w nim pochodzić i wiem, że nie muszę się aż tak bardzo martwić o to, że się wyświecam. Natomiast potem już warto sprawdzić, czy na pewno tutaj wszystko jest ok, ale generalnie wiecie, po delikatnych poprawkach spoko, on jakby ładnie wygląda na mojej skórze, nie wygląda na zmęczony, nie wygląda na zważony, nie wygląda na taki, wiecie, zajechany po prostu. Ogólnie mimo wszystko dalej jest w stanie wyglądać świeżo. Powiem Wam, że cały czas mam wrażenie, jakbym miała szminkę na zębach. Na samym początku miałam nałożony ten taki błyszczyk balm, Silky Balm z Hudy, ale on mi strasznie na zęby wjeżdżał, więc generalnie potem zaczęłam go delikatnie ścierać. W tej chwili już tego balsamu nie mam, ale cały czas mam wrażenie, że mi ta szminka wchodzi na zęby. Dobra, więc teraz trzy podkłady, też randomowa kolejność. W zasadzie w tej całej piątce ja Wam tylko bardziej mówię o tym, jak one mi się sprawdzają, jak one wyglądają, ale znowu odsyłam Was po prostu do opisu, bo tam będziecie miały wypisane wszystkie te podkłady, podlinkowane testy, także będziecie mogły po prostu sobie wszystko dokładnie posprawdzać. To jeden podkład, który odświeżyłam, można by powiedzieć, po latach nieużywania, a to dlatego, że wypuścili nowy kolor, którego nie było i ja, jak ten podkład był i miał 4 kolory na krzyż, to ten najjaśniejszy był po prostu dla mnie za ciemny. Mimo wszystko go nosiłam przez jakiś czas takim pięknym, wiecie, piękną maską, żółtym odcięciem i mówię tutaj o Catrice Liquid Coverage. Ja go mam w kolorze 002 Porcelain Beige. Jest to ten sławny ich podkład właśnie z pipetką. Podkład bardzo mocno siedzący na skórze. To jest podkład, który No, można by powiedzieć, że trochę wżera się w skórę. Ja bardzo często Wam to powtarzam, jak robię swatche na przykład i potem, wiecie, je zmywam z dłoni i na przykład nałożę tylko olejek, rozpuszczę wszystkie podkłady i zmyję, to ja widzę jeszcze śladek po tych podkładach, widzę gdzie one zostają, więc wierzcie mi, że w przypadku właśnie tych takich mocniejszych podkładów szczególnie, ale ogólnie w przypadku właśnie zmywania podkładu, podwójne oczyszczanie jest naprawdę niezwykle istotne, ale to taki disclaimer przy okazji właśnie tych podkładów, ale to jest jeden właśnie z tych podkładów, który no jak się wżarł mi skórę, jak robiłam swatche, tak nie chciał za bardzo zejść, tak więc jest to podkład właśnie po pierwsze fajny, bo tani, bo dostępny w drogeriach, bo możemy sobie sprawdzić kolor. Wypuścili więcej kolorów, więc myślę, że też właśnie takie bladziochy jak ja będą w stanie znaleźć w tym momencie dla siebie właśnie odpowiedni kolor, bo jak były te cztery kolory, czyli 10, 20, 30, 40, no to nie bardzo można było, tak? Ta dziesiątka jednak była zbyt trochę żółta. Natomiast w tej chwili mamy 002 i chyba 005, o ile się nie mylę. No ja zdecydowałam się na 002 i naprawdę jest całkiem spoko, jest bardzo jasny. Właśnie jest to matujący podkład, więc też taka uwaga, żeby jednak używać go ostrożnie, czyli nie za dużo, bo naprawdę bardzo łatwo można zrobić sobie ciastko na twarzy. Zresztą to się tyczy wszystkich tak naprawdę podkładów długotrwałych, podkładów matujących, że jeżeli nałożymy je zbyt ciężką ręką, to momentalnie będziemy mieli tapetę na twarzy. Kluczem do sukcesu tego typu podkładów jest to, żeby nakładać właśnie drobne ilości. Jeżeli on jest wysoko kryjący, ma dobrą pigmentację, to tak naprawdę niewiele tego podkładu trzeba i nie musimy robić sobie maski, a mimo wszystko koloryt skóry będzie ładnie wyrównany, wiecie, i wszystko będzie fajnie wyglądać. Tak więc to jeśli chodzi właśnie o ten podkład. Kolejny podkład to jest też podkład, który również kiedyś miałam i teraz kupiłam sobie w lepiej dopasowanym kolorze, bo dawno, dawno temu zdecydowałam się właśnie na zakup koloru i to był kolor, najbardziej popularny kolor ze wszystkich kolorów, czyli NC15, który również, podobnie jak kolor tego podkładu, był po prostu dla mnie za żółty. No i któregoś razu właśnie dzięki uprzejmości jednej z Was, która dała mi znać na Instagramie, że właśnie w Macu jest super fajna wyprzedaż i te podkłady można było kupić za 80 zł, ja zdecydowałam właśnie się na jego zakup. Stwierdziłam, mówię, a spróbuję, zobaczymy jak teraz on na mojej skórze leży. Przy okazji dobiorę sobie trochę lepszy kolor, też będę miała do porównań, do swatchy i tak dalej. I zdecydowałam się na kolor NC10. Czyli właśnie o wiele jaśniejszy, bo tam jest też 13 po drodze. I co ciekawe, ja tą 15 kiedyś miałam dobieraną przez panią specjalistkę w Macu i to chyba był jeszcze Mac w Galerii Mokotów? Tak mi się wydaje, chyba to był albo jeden z nielicznych Maków, albo nie pamiętam, bo to już naprawdę było dawno temu. W każdym razie ten podkład jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym podkładem. Znowu, kluczem do sukcesu tego podkładu jest to, żeby nie nakładać go zbyt dużo. Dlatego, że on, no po pierwsze ma zapach generalnie jak farba olejna. Niestety to jest typ tych podkładów Maca, szczególnie tego, w ogóle ja Wam powiedziałam, jak się nazywa ten podkład, chyba nie. MAC Studio Fix. Mówię o podkładzie Studio Fix, tym z SPF-em 15, tak jak mówię, kolor NC10.
Kluczem do sukcesu znowu też dokładnie w tym samym podkładzie jest to, żeby nakładać go niewielką ilość. On ma to do siebie, że właśnie też jeżeli nałożymy go za dużo, to będzie wyglądał po prostu ciężko. No nie ma rady. To jest podkład, który ma być podkładem mocno kryjącym i zastygającym, więc on ma taką formułę w sobie, że jeżeli nałożymy go za dużo, no to po prostu będzie wyglądał niedobrze, będzie wyglądał ciężko, staro, brzydko i generalnie nie. Więc nakładanie umiarkowanej ilości to jest klucz do sukcesu z tym podkładem. No i ostatni podkład, również właśnie totalne zaskoczenie, ale tym razem testowałam go pierwszy raz, chociaż jest to święty graal wielu, wielu osób. Natomiast ja go jeszcze nie miałam i zdecydowałam się na zakup też na jakiejś promce. Już nie wydaje mi się, że chyba była promka 2 za 1 i kupiłyśmy sobie z Olą po prostu podkład i potem jeszcze dokupywałyśmy pompeczkę, bo to jest też jakby no klucz, nie klucz, Boże, co ja mówię? Ja mam dzisiaj problemy, słuchajcie, żeby się wypowiedzieć. Chyba z 5 razy przerywałam w ogóle nagrywanie tego testu, bo miałam problemy, żeby sklecić całe zdanie, tak więc wybaczcie. Minęło parę dni, <laughs> odkąd nagrywałam, tak więc tak. W każdym razie, jeśli chodzi o te podkłady, to zarówno Estee Lauder, jak i MAC, one są pod po prostu jednym parasolem firmowym. No i akurat te podkłady to są ten typ podkładów, do których musimy sobie dokupić jeszcze pompkę, żeby było śmieszniej. Tak więc do Estee Lauder też sobie dokupiłam pompkę, żeby wiecie, było wszystko ładnie. No i mówię tutaj o Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup. Estee Lauder wypuściło w swojej, jakby już w tej gamie podkładów Double Wear ma już chyba, nie wiem, z 5 różnych. Powiem Wam, że ja się gubię, który ma co robić i tak dalej. Ja mam ten najbardziej klasyczny, najbardziej taki trwały, taki wiecie, staple na śluby i takie inne rzeczy. Ja mam go w kolorze 0N1 Alabaster i długo, długo nie było takiego koloru, chyba najjaśniejszy to był 1C1 Cool Bone. Chyba to był najjaśniejszy i właśnie taki chłodnawy, można by powiedzieć. Natomiast jakiś czas temu, wydaje mi się, że kilka lat dosłownie temu, właśnie pojawił się na rynku ten, czyli 0N1 Alabaster. I ja nawet miałam próbkę tego podkładu i kiedyś sobie go tak nałożyłam właśnie w jakimś chat make-upie, no i nie wygląda ładnie, ale faktycznie ja go nałożyłam za dużo. Niestety tak to jest, jak mamy te próbeczki, że trochę trudno wycyrklować, ile tego podkładu nakładamy i ja tam, wiecie, pociapajałam sobie tego podkładu. Okazało się, że ogólnie nałożyłam go naprawdę stanowczo, stanowczo za dużo. Tak więc znowu klucz do sukcesu tych wszystkich trzech podkładów, bo to są podkłady, które są mocno kryjące, mocno matujące i nic nie widzicie, jakie podkłady pokazuję. Ale mówię o MACu, Estee Lauder oraz o Catrice. To jest właśnie to, żeby nakładać je niewielką ilość. Nie potrzebujemy zbyt dużej ilości, bo jeżeli podkład dobrze kryje, to po prostu bez problemu zakryjemy wszystkie zaczerwienienia. Jeżeli potrzebujemy większą ilość, no to zadbajmy o to, żeby nasza skóra była bardzo dobrze nawilżona, bo te podkłady mają tendencję do tego, żeby wyglądać po prostu na naszej skórze ciężko. Notabene tak jakby spojrzeć na tą na te 5 podkładów, no to w zasadzie te 3 właśnie mają tą jakby nitkę przewodnią, czyli to są wysoko kryjące, wysoko matujące, zastygające podkłady.
No ale te podkłady akurat na mojej skórze, kiedy je testowałam, sprawdzały się najlepiej. I to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie podkładów. Jestem ciekawa, czy któryś z tych podkładów miałyście, macie, jak Wam się on sprawdza. Może akurat któryś z tych podkładów, który u mnie się nie sprawdził, u Was jest po prostu hitem, więc jeżeli tak, to dajcie znać, napiszcie, jaką macie skórę, bo wydaje mi się, że wiecie, no jak szukamy informacji o jakichś podkładach i trafimy przypadkowo na jakiś kanał, no to ja na przykład jak tak robię, to zawsze czytam komentarze i patrzę, czy gdzieś tam się znajdują jakieś takie, wiecie, jeszcze dodatkowe wskazówki. No bo nie każdy ma czas obejrzeć 14 testów dogłębnie od deski do deski. Po prostu nie mamy na to czasu, więc często sięgamy właśnie tylko i wyłącznie po takie podsumowania, gdzie mamy te informacje skondensowane, więc tym bardziej jakby ta sekcja komentarzy też jest przydatna, więc czekam na Wasze komentarze, zapraszam Was w tym tygodniu na jeszcze kolejne podsumowania. Trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki, żeby mi się udało wszystko nagrać, bo plany są, ale zobaczymy jak z ich realizacją. Tak więc, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie. Zbliżamy się do 15 tysięcy. Predykcje są takie, że w styczniu może nam się uda, tak więc będzie też oczywiście rozdanie na 15 tysięcy. I więc jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to zasubskrybujcie, będzie mi bardzo miło. Możecie też właśnie zostawić kciuk do góry. No i liczę na to, że w przyszłym roku uda się znowu wrócić do takiego regularnego testowania podkładów. Tak jak Wam wspomniałam na samym początku, 3 podkłady czekają w kolejce. Jest KVD, Good Apple, jest Bobbi Brown, jest Kobo, a na pewno będą inne podkłady wychodzić, które też będę chciała przetestować. Tak więc no, miejmy nadzieję, że będzie troszeczkę lepiej, no i że właśnie będę mogła tych podkładów wrócić do takiego regularnego testowania. Tak więc jeszcze raz dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie, czekam na Wasze komentarze, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych podsumowaniach. Na razie, pa pa!